Jest nam niezwykle miło, że możemy na dzisiejszej uroczystości przedstawić najlepsze licea i technika województwa wielkopolskiego, zachodniopomorskiego i lubuskiego. Ponieważ wszyscy czekają z niecierpliwością na te informacje, miło mi zawiadomić Państwa, że najlepszym liceum w województwie wielkopolskim zostało drugie liceum ogólnokształcące imienia generałowej Zamoyskiej i Heleny Modrzejewskiej w Poznaniu.
Natomiast najlepszym technikum w województwie wielkopolskim okazało się Technikum Komunikacji w Zespole Szkół Komunikacji imienia Hipolita Cegielskiego w Poznaniu. Obu znakomitym szkołom gratulujemy pozycji, którą słusznie w rankingu zajęły.
A teraz zwycięzcy w województwie zachodniopomorskim. Najlepsze liceum tego województwa to trzynaste Liceum Ogólnokształcące w Szczecinie.
Natomiast najlepszym technikum w województwie zachodniopomorskim okazało się Technikum Organizacji i Zarządzania w Zespole Szkół numer osiem w Szczecinie. Obu szkołom także gratulujemy pozycji w rankingu.
I czas na województwo lubuskie. Najlepsze liceum w tym województwie to Społeczne Liceum Ogólnokształcące w Żarach.
Najlepszym technikum w województwie lubuskim okazało się Technikum numer jeden w Centrum Kształcenia Zawodowego i Ustawicznego numer jeden Budowlanka w Zielonej Górze. Gratulujemy pozycji w rankingu. Szanowni Państwo, gratulujemy wszystkim szkołom, które znalazły się na podium, zarówno w grupie liceów ogólnokształcących, jak i też techników. W imieniu władz Uniwersytetu imienia Adama Mickiewicza w Poznaniu przekazujemy najserdeczniejsze gratulacje i życzenia, życzenia kolejnych sukcesów. Pragnę zauważyć, że nasz uniwersytet jest otwarty na absolwentów najlepszych szkół średnich w Polsce. Zapraszamy uczniów tych szkół do współpracy.
Czekamy na wszystkich Państwa na Uniwersytecie imienia Adama Mickiewicza w Poznaniu. Dziękujemy bardzo.